Dobra, siema, kontynuujmy Empty, no i się wkurzyłem trochę, bo byłem już przy następnym poziomie, no i okazało się, że nie nagrywałem. Ale dobra, lecimy. Teraz jesteśmy w kinie. Dokładnie ten poziom nazywa się Kino. Kino! O kurde. Zapis. Koniecznie zapis. Dobra, tak, klucz jest gdzieś tam. Słaby dla Tomezo. Jeden minusik w tej gierce, że nie da się biegać. Mass Effectcik wczoraj nabyty został przeze mnie. No i szczerze mówiąc, fajna gierka. Pomyślałem, że zrobię Zagrajmy, ale już jest, więc pomyślałem, nie będzie Zagrajmy. Muffin. Naboje. Se przoduję. Tak, wszedł, kurczę syn. Niezła jest ta broń. Tu jest projektor. Tak, wymiana lampy teraz. Trzeba iść do wymiany lampy. No i potem obejrzeć sobie filmik. No i <coughs> sorry. No i będzie gicik. Jak to był VVItchaven powiedział. <coughs> Kurde, fajnie się skrecze robił ustami. Pytaj operatora o klucze do piwnicy. Ha, ja już mam. Pyk, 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 pyk. Kurde, zbiłem zdrówko. Tutaj jest ta lampa. Ciekawe, czy można zbić tą lampę. Wolę nie próbować lepiej. Amunicja do shotguna. Shotgun. Dwururka, shotguna to nie ma. Szury. Od tyłu? Co mi bijesz od tyłu? Winda. Jedziemy tylko na trzecie piętro. Ja mieszkam dwa razy wyżej, trzy razy wyżej niż trzecie piętro. Dziewiąte. Dobra, tutaj mamy strażaka, którego trzeba ściągnąć tym sposobem. A i tam chyba leży.
Lampa. No i jest film. Leci. Idę zająć ładne miejsce.
Towarzysze, z dumą ogłaszamy, że ciężka praca rosyjskich naukowców przyniosła w końcu efekt.
Nic nie mówię. Słuchajcie.
Udało się nam wykonać model sztucznego człowieka. Dzięki pomocy tego ośrodka przeprowadzimy niezbędne poprawki psychologiczne i fizjologiczne. Stworzona przez nas technologia odmieni strukturę socjalną naszego kraju. Nowy człowiek rosyjski otworzy na oścież drzwi do wieku rewolucji. Wieku, który stanie się triumfem komunizmu.
Dlatego te kurczaki były takie wielkie chyba.
Z powodu bezpieczeństwa postanowiono o przeniesieniu obiektu poza granice miasta. Większa część obiektu znajduje się pod ziemią, co zapewnia dodatkową ochronę i pozwala na zachowanie projektu w tajemnicy. Wybudowano również tajną linię kolejową zapewniającą szybką komunikację pomiędzy obiektem a miastem. Pociąg odjeżdża z miejskiej stacji końcowej. Głównym elementem obiektu jest retransmitor czasu. Niestety nie udało się nam osiągnąć wymaganej stabilności pola psychodynamicznego. Ze względu na szybki wzrost częstotliwości podczas transmisji może dojść do fazy krytycznej. Dlatego też utworzono system bezpieczeństwa mający na celu redystrybucję strumienia psychodynamicznego. System awaryjny zostanie włączony w wypadku utraty kontroli nad retransmisją.
Koniec, to dobrze. Było ja ciebie. Przepraszam się, mam głośniki głośniej, żeby słychać było. No i koniec chyba. Koniec. No i dziękuję, pięknie było. Poziom trochę dziwny, ale żegnam się i do zobaczenia.